Jest to drugi mecz mojej drużyny w tym sezonie. No mecz nam się nie ułożył. Pierwszą kwartę przegraliśmy zdecydowanie 16-1. Druga kwarta znacznie lepsza w naszym wykonaniu. Wygraliśmy ją nawet 4 punktami. W trzeciej kwarcie próbowałem chociaż trochę zagrać taktycznie. No, okazało się, że jeszcze nie są na to gotowe. I po 4 straconych koszach wróciłem do normalnej gry. Według zasad, bez żadnej taktyki. No troszkę nadgoniliśmy. No w sumie sam wynik nie jest zły. Mam zastrzeżenia do obrony mojej drużyny. Drużyna z WKK naprawdę bardzo fajnie broniła, bardzo agresywnie. Dawały z siebie wszystko, a moje jeszcze są zbyt mało doświadczone. No i niestety wynik 20-21 punktów. Na tę chwilę nic więcej nie mogliśmy z taką drużyną jak WKK zrobić. To wszystko.
No ale myślę, że zawodniczek za postawy też coś jest, ale wiadomo.
No poza pierwszą kwartą w zasadzie te pozostałe kwarty to tam były niezłe. No były niezłe. Nie chcę przechwalać, ale były niezłe i to chyba dobrze rokuje, bo dziewczynki zobaczyły, grały z mocnym przeciwnikiem, zobaczyły, że można troszkę inaczej bronić. My zbyt mało agresywnie, zresztą mówię, przewaga w przewinieniach była ewidentna. My 7 razy faulowaliśmy, drużyna z WKK 23, więc to też świadczy o determinacji i woli walki i też byłbym za tym, żeby jednak moje dziewczyny nawet kosztem przewinienia walczyły, a nie dały się ograć. I tyle.
Czyli trzeba nad tym popracować, ale pierwsze 5 minut pierwszej kwarty no nie były takie złe, bo 5 minut 4 punkty tylko stracone, także
Trzeba na cały czas. Jeżeli chodzi o obronę, być może tak, natomiast popełniliśmy w pierwszych kilku minutach takie bardzo proste błędy i to się przełożyło, bo one zdobyły tylko 4, tylko my zdobyliśmy 1 i nic więcej.
miejmy nadzieję, że następne mecze będą
No, <laughs> to był chyba główny faworyt do wygrania Ligi Młodziczek, więc na parkiecie przeciwnika to w sumie mogę uznać, że ten wynik nie jest zły i oczywiście, że można wytykać poszczególnym zawodniczkom takie czy inne błędy, ale no mówię, one dopiero rok czasu są wspólnie trenują. Ten mecz dzisiejszy jest tam którymś tam meczem tylko, więc Ja to traktuję na tę chwilę i ten rok w ogóle i ich udział w Lidze Młodziczek jako nabranie doświadczenia. A w przyszłym roku w połączeniu z rocznikiem 9-9 mam nadzieję, że już postaramy się walczyć o coś. Dziękuję.
Żółty ma.